Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o pieniądzach, cykl Inwestycje szansą na rozwój. W studiu gość Mateusz Walewski, główny ekonomista BGK. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Myśląc inwestycje i myśląc Polska, zastanawiam się, czy nasz kraj dla wielu firm nie jest już trochę za mały, jeśli chcemy się rozwijać. I chciałem zapytać o to, bo dużo się ostatnio mówi o tym, czy Trójmorze jest takim rejonem, w którym nasze firmy powinny się w sposób naturalny kierować, jeśli chodzi o inwestowanie, czy próby inwestycji. Jak pan sądzi?
Odpowiadając na pana pierwsze pytanie, oczywiście dla bardzo wielu polskich firm, bo mówimy o polskich firmach, jak rozumiem, Polska jest już za małym krajem i dlatego firmy polskie coraz częściej myślą o wychodzeniu na zewnątrz.
Mhm.
I oczywiście takim naturalnym regionem, w który się kierują, są kraje najbliższe, są kraje naszego regionu. Oczywiście poza Niemcami, Wielką Brytanią, bo tam te inwestycje są największe polskie. No to kraje naszego regionu, tak jak Czechy, jak Węgry, jak Rumunia, Chorwacja na przykład też, są też atrakcyjnymi destynacjami dla polskich inwestycji zagranicznych i polskie firmy tam wchodzą. Dlaczego? Dlatego, że są to rynki podobne do naszych, przynajmniej dla wielu branż. Też były takie firmy, które sparzyły na tych rynkach, bo czasami szczególnie dobra konsumenckie, gusta są inne.
Mhm.
Natomiast generalnie na podobne rynki, z podobną historią, z podobnym poziomem dochodów łatwiej się wychodzi, przynajmniej takie jest oczekiwanie i w związku z tym firmy chętnie. Poza tym też jest bliskość geograficzna, to też oczywiście gra poważną rolę tutaj.
A jak pan patrzy na naszą gospodarkę jako ekonomista, to widzi pan, że przez te 30 lat tyle się zmieniło, że nasze firmy są już na tyle silne, że rzeczywiście łatwo jest im prowadzić tę ekspansję zagraniczną?
Zależy jakie firmy. Mamy firmy takie wielkie czempiony, z reguły są to firmy z udziałem Skarbu Państwa lub postpaństwowe, które już od dawna są na rynkach zagranicznych. Tak? Mamy jedną spółkę globalną, tak właściwie jedyną spółkę globalną polską. Mamy też firmy nowych technologii, które wychodzą bardzo intensywnie na rynki zagraniczne. To, że oczywiście, ta skala tego wychodzenia ze wszystkich krajów Europy Centralnej jest relatywnie niewielka w porównaniu do Niemiec, Francji, nie mówię do Stanów Zjednoczonych, prawda? Czy tak, historia kapitalizmu jest dłuższa, definicja nawet małej czy dużej firmy jest inna.
Tak, oni mają trochę dłuższą historię swobodnej. Tak.
Jak pan spyta się o małą firmę w Niemczech, to to jest firma, która u nas byłaby już duża, tak? W związku z tym rzeczywiście ta historia krótka kapitalizmu robi swoje. Natomiast no, w miarę jak firmy polskie wyrastają na polskim rynku, to jest oczywiste, że będą próbowały wychodzić i będą to robiły coraz częściej. Jest to naturalna droga rozwoju gospodarki. Najpierw najatrakcyjniejszym dla nas aspektem inwestowania było przyciąganie inwestycji do Polski. Zresztą to dalej mamy przecież inwestycje zagraniczne, dalej przyciągamy inwestorów zagranicznych.
Ale pamięta pan takie czasy, jak mówiąc właśnie o tych inwestycjach zagranicznych, chwaliliśmy się, że w tym roku do Polski napłynęło tyle inwestycji zagranicznych, w tym pobiliśmy rekord, było ich coraz więcej. Dzisiaj już jest cicho, dzisiaj się raczej mówi o tym, ile my jesteśmy w stanie dać na zewnątrz, jak polskie firmy wychodzą, a tak o tym, ile, tak trochę mniej, ale trochę mniej, prawda?
Nie no, wciąż mówimy o inwestycjach zagranicznych. Jeżeli posłucha pan premiera, posłucha pan przedstawicieli wszelkich gospodarczych, ekonomistów, no to wciąż mówimy na przykład o tym, że Polska staje się atrakcyjnym rynkiem dla ewentualnych inwestorów, którzy chcą w ramach takiego zabezpieczenia przed kolejnymi utrudnieniami w łańcuchach dostaw skracać te łańcuchy, tak?
Mhm.
Stosować zamiast offshoringu nearshoring. Polska jest near najbogatsze kraje Unii Europejskiej, jest blisko.
Tak, bliżej.
W związku z tym ten nearshoring do Polski jest zamiast offshoringu gdzieś do Azji jest oczywiście atrakcyjny. Więc my wciąż jakby przedstawiamy siebie jako taki atrakcyjny region i jesteśmy nim, tak? Jesteśmy krajem, który łączy takie, nie tylko krajem, ale regionem całym, który łączy takie dwie cechy. Łączy stabilność pewną prawną, zaufanie cechujące kraje rozwinięte, jesteśmy w OECD, jesteśmy w Unii Europejskiej, prawda? Natomiast jednocześnie jesteśmy krajem, który rośnie szybko, tak? Nasz wzrost gospodarczy rzędu przeciętnie 3, ponad 3% rocznie jest znacznie większy niż jest w ogóle osiągalny w krajach takich jak Niemcy czy Francja. W związku z tym jesteśmy atrakcyjnym miejscem, nasz rynek rośnie szybko. Mamy wciąż mamy wykształconą i wciąż jeszcze w miarę tanią siłę roboczą. W związku z tym no, będziemy jeszcze atrakcyjni i to przyciąganie zagranicznych inwestycji też jest ważne dla nas cały czas, prawda? Bo kapitału w Polsce nie jest tak dużo, a jednocześnie są firmy, które wyrastają z polskiego rynku, są polskie i chcą za granicą inwestować, chcą budować swoje łańcuchy dostaw, chcą zwiększać swoje bezpieczeństwo surowcowe, chcą powiększać swoje rynki. To jest normalna droga rozwoju firmy i te firmy polskie też będą wychodzić, więc my będziemy teraz w takim okresie przez najbliższe naście, 10 lat, że ten ruch w obie strony powinien być równie intensywny.
Mhm. No dobrze, a finansowanie inwestycji zagranicznych jest łatwiejsze czy trudniejsze niż inwestycji w Polsce? Bo zastanawiam się, czy są jakieś narzędzia, czy to się rozróżnia w ogóle. Przychodzi firma do banku i mówi tak, mam pomysł na inwestycję albo mam podpisany kontrakt, ale nie w Polsce, tylko gdzieś. Potrzebuję finansowania.
Generalnie, jeżeli chodzi o kontrakt na przykład eksportowy, czy kontrakt na wykonywanie usług za granicą, to na rynkach rozwiniętych dobry jest każdy bank. Banki chętnie finansują takie przedsięwzięcia. Oczywiście jest to bardziej skomplikowane prawnie, są różne systemy prawne. To zawsze będzie bardziej skomplikowane, prawda? Także Bo na pana pierwsze pytanie, czy to jest trudniejsze? No jasne, że to jest trudniejsze, tak? Chociażby dlatego, że mamy większe ryzyko, większą odległość i różne systemy prawne przede wszystkim, tak? W związku z tym zawsze to będzie trudniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o takie rynki rozwinięte, to oczywiście myślę, że banki wszelkie chętnie finansują takie szczególnie atrakcyjne projekty. Gorzej jest z takimi rynkami, które są uważane za rynki wysokiego ryzyka. Jeżeli chodzi o inwestycje, jeżeli chodzi o eksport, no tutaj już właściwie wszystkie.
Mhm. A Trójmorze jest rynkiem wysokiego ryzyka, czy nie?
Nie, Trójmorze nie jest rynkiem wysokiego ryzyka. Trójmorze jest w całości w Unii Europejskiej. W związku z tym wydaje mi się, że tutaj nie ma specjalnego problemu z znalezieniem inwestowania dla eksportu szczególnie. Ze znalezieniem finansowania dla inwestycji jest zawsze już trudniej i my jako Bank Rozwoju, to robią to wszystkie banki rozwoju w Europie. Jest w ogóle program OECD wspierania eksportu, gdzie jest przewidziana, dozwolona pomoc banków rozwoju, pomoc publiczna dla eksportu na rynku wysokiego ryzyka.
Mhm.
W związku z tym my jako Bank Rozwoju oczywiście wspieramy chętnie i polskich eksporterów wychodząc na rynki afrykańskie, wychodząc na rynki azjatyckie, tam gdzie jest to trudne, a także inwestorów. Jesteśmy na przykład jako BGK jesteśmy jednym, nie wiem czy jedynym, bo tego nie ma, na pewno jednym z niewielu banków w Polsce, którzy na przykład przyjmują zabezpieczenia na aktywach zagranicznych. To jest rzadka rzecz, bo właśnie chodzi o te systemy prawne, o to, że to jest po prostu bardziej skomplikowane i ponieważ misją BGK, jedną z elementów misji BGK jest wspieranie ekspansji polskich firm i inwestycyjnej, i eksportowej, robimy to, ale to jest trudniejsze oczywiście.
Czyli rozumiem, że jeżeli jakaś firma ma pomysł na to, żeby wyjść ze swoimi produktami czy pomysłami w ogóle za granicę, to pierwsze kroki, które powinna zrobić, to skierować się do was.
Jeżeli chce eksportować do Niemiec, to pewnie nie musi do nas tego robić. Po prostu nie ma takiej potrzeby, bo to jest oczywiste, że finansowanie eksportu do krajów wysokiego ryzyka jest zawsze droższe. Nawet z tymi elementami wsparcia. Jest ubezpieczenie KUKE na przykład, prawda,
Mhm.
które na rynek niemiecki może być bardzo tanie, może być niestosowane, a na rynek, nie wiem, gdzieś w Afryce jest i wymagane przez nas bardzo często i jest droższe. W związku z tym oczywiście, jeżeli gdzieś wybieramy się blisko z eksportem, no to nie trzeba przychodzić do nas. No bo jeżeli wybieramy się gdzieś daleko z eksportem na rynek wysokiego ryzyka, to powiem tak naprawdę nawet jeżeli pierwsze kroki firmy nie pójdą do nas, to już drugie i trzecie na pewno do nas trafią.
A wracając do tego Trójmorza, bo to mnie interesuje, pan widzi tutaj, albo inaczej, czy my widzimy już potencjał w tym Trójmorzu? Firmy dostrzegają, że rzeczywiście to jest taki rejon, o nim się dużo mówi politycznie, ale czy zaczyna się też mówić gospodarczo?
Mhm.
Czy firmy polskie widzą w tym regionie potencjał?
Jest to naturalny region, bo jest blisko i jest na podobnym poziomie rozwoju. I teraz oczywiście, jeżeli chodzi o udział, o eksport, o taką ekspansję eksportową, no to jest to po prostu jeden z wielu rynków europejskich i tak naprawdę ta atrakcyjność I oczywiście jest, bo są to rynki szybciej rosnące, ale tutaj tak naprawdę nie o to chodzi. Jeżeli mówimy o Trójmorzu, to raczej mówimy o inwestycjach, o wspólnym rozwoju, o wspólnej infrastrukturze, o inwestowaniu w połączenia kolejowe, w połączenia telekomunikacyjne, w połączenia drogowe, w połączenia energetyczne, których rozwój w tym regionie świata, właściwie świata, Europy, tak? W tym regionie Europy jest dużo słabszy niż na zachodzie Europy.
No mamy jeden flagowy projekt, o którym mówi się drogowy, bardzo dużo, który ma połączyć Polskę.
No tak, oczywiście mamy projekty drogowe, mamy projekty kolejowe, bo mówimy o projektach energetycznych, łączących chociażby gazoport w Świnoujściu z podobną inwestycją na wyspie Krk w Chorwacji. W związku z tym tego jest bardzo dużo i my potrzebujemy tych inwestycji, bo jeżeli pan spojrzy na mapę infrastrukturalną Europy, to ten region jest znacznie gorzej rozwinięty, szczególnie jeżeli chodzi o szlaki północ-południe. Jest to nam po prostu potrzebne.
Czyli gdy spojrzymy na ten region za 10 lat, na przykład, on będzie zupełnie inaczej wyglądał, będzie przypominał Europę Zachodnią. Jeśli chodzi, no i takim bardzo wyrazistym obrazem jest sieć dróg szybkiego ruchu. My już widzimy, że wschodnia Europa z całym tym regionem Trójmorza wygląda nieco lepiej, a za granicą Unii tych dróg nie ma, jak sobie spojrzymy na mapy. Kiedyś tych dróg w ogóle nie było po tej stronie, więc to się zmienia, ta sieć drogowa się rozszerza. Za 10 lat nie tylko drogowa, ale energetyczna i telekomunikacyjna.
Jeżeli mówimy o inicjatywie Trójmorza i o Funduszu Trójmorza, to trzeba też zwrócić uwagę na to, że teraz ten rozwój infrastruktury, szczególnie drogowej, komunikacyjnej, telekomunikacyjnej, jest w dużym miejscu, w dużym stopniu finansowany pieniędzmi funduszy unijnych. One oczywiście dalej będą, natomiast relacja ich do naszych potrzeb, relacja ich do PKB, i ponieważ my wyrastamy coraz bardziej, my jesteśmy coraz bogatsi, tych funduszy unijnych będzie coraz mniej. W związku z tym my musimy zastępować pewną część finansowania unijnego finansowaniem własnym i finansowaniem budżetowym, i finansowaniem z banków rozwoju, i finansowaniem prywatnym. Także tutaj bardzo istotnym elementem inicjatywa, tak w Funduszu Trójmorza, którego jednym z współtwórców jest BGK, jest przyciąganie inwestorów prywatnych. Jeżeli pan spojrzy na udział inwestorów prywatnych w inwestycjach infrastrukturalnych na zachodzie Europy i u nas, ten udział jest znacznie niższy u nas, znacząco niższy. Jeżeli to się powinno zmieniać, tak?
Ale to się zmienia?
To się zmienia w ciągu ostatnich kilku lat. Dane ostatnie są z roku 2015-16, nowszych nie widziałem, natomiast ta ilość projektów musi się zwiększać, szczególnie że my jesteśmy regionem też atrakcyjnym, ponieważ zwrot z inwestycji infrastrukturalnych jest w pewnym sensie zależny od wzrostu PKB. No, wciąż spodziewany wzrost PKB u nas jest większy, w związku z tym ten zwrot oczekiwany jest wyższy, w związku z tym to się wydaje naturalny kierunek po prostu tych inwestycji.
A polscy przedsiębiorcy boją się tego Trójmorza, czy się nie boją? Tak się zastanawiam.
Dlaczego mają się bać?
Polscy przedsiębiorcy Trójmorza się nie boją, bo polscy przedsiębiorcy w nim są. Znaczy firmy polskie najchętniej i chętnie i z sukcesami wychodzą na rynki naszego regionu, więc nie wiem, skąd mowa o strachu. Tak byśmy spytali, czy polscy przedsiębiorcy boją się rynku niemieckiego. No nie boją się. Czy boją się brytyjskiego? Nie boją się. Tak samo się nie boją rynku czeskiego, węgierskiego, rumuńskiego i chorwackiego, i estońskiego, i
Nie, to było pytanie takie trochę prowokacyjne, bo zastanawiałem się, na jakim etapie rozwoju przedsiębiorstw my jesteśmy.
każdego z nich. Także
Czy my dojrzeliśmy do tego, że te granice przestały już istnieć i dla nas nie ma znaczenia, czy robimy interesy w Polsce, czy jak trzeba, to robimy interesy w Trójmorzu, czy na rynku niemieckim.
to zależy oczywiście od firmy, prawda? Znaczy mamy firmy, które już dawno wyszły za granicę i dla nich robienie interesów za granicą i w formie eksportu, i w formie inwestycji jest już rzeczą normalną, praktykowaną od wielu lat. A mamy też takie firmy, które dopiero tego się uczą. I oczywiście, jeżeli spojrzymy na strukturę, na relacje, na to, na chociażby relacje tych inwestycji do PKB, no to widzimy wyraźnie, że ten odsetek firm polskich, które wychodzą na zewnątrz, jest niższy niż na przykład w Niemczech, prawda? Natomiast to oczywiście wynika właśnie, to już mówiliśmy na początku, wynika ze stopnia rozwoju. Mamy krótszą historię gospodarki rynkowej, w związku z tym mamy mniejsze firmy, prawda? W związku z tym jest naturalne, że mniej tych firm po prostu widzi potrzebę wychodzenia na rynki zagraniczne, a te, które chcą wychodzić, no to tak jak mówię, część już jest tam dość dawno zadomowiona i ma już swoje już przeszła, swoje się nauczyła, pewnie się gdzieś sparzyła, gdzieś osiągnęła sukces, a kolejne firmy się muszą tego uczyć i to jest i najprawdopodobniej na rynki podobne do naszych, jeżeli chodzi o stopień rozwoju, wychodzić im jest łatwiej.
To o jeszcze jedną rzecz chciałem pana zapytać, tak puentując naszą rozmowę. Zastanawiam się, czy obecna sytuacja gospodarcza, obecna sytuacja światowa, w ogóle to, co się dzieje w związku z pandemią, poprzestawia jakoś te klocki gospodarcze, jeśli chodzi o Europę Zachodnią, Europę Środkową czy Wschodnią? Czy to jest tak, że my mamy szansę zyskać na tym, co się teraz dzieje? My będziemy się rozwijać dalej szybciej albo mniej spowolnimy niż zachód Europy?
Znaczy, spojrzymy na pierwszą fazę pandemii, to spowolniliśmy mniej, prawda? Cały region nasz spowolnił zdecydowanie mniej i ten kryzys, ten pierwszy kryzys pierwszego uderzenia pandemicznego był mniejszy. No, pandemia jest jakimś elementem historii gospodarczej i oczywiście ona jest i przejdzie. Będą gospodarcze ofiary tego, tak, będzie spowolnienie, w związku z tym to jest oczywiste. I teraz pytanie jest takie, czy to zmieni w radykalny sposób strukturę gospodarczą, czy to zmieni nasze zdolności do doganiania krajów najbardziej rozwiniętych. Nie wydaje się. Czy to da nam szansę? Pewnie jakieś szanse da, a jakieś być może odbierze. Jeżeli
Bo często pojawia się takie porównanie, że generalnie wszyscy będą biegli, ale my będziemy biegli trochę szybciej niż inni.
No i tak jest cały czas od 30 lat, prawda? Znaczy, że my cały czas jako kraje tutaj regionu no, doganiamy kraje zachodniej Europy i kraje najbardziej rozwinięte. Pandemia, mam nadzieję, ten dystans zmniejszy, dlatego że rzeczywiście, no, jak wskazały doświadczenia pierwszej fali, to spowolnienie wzrostu u nas jest słabsze, dlatego że po prostu ta szansa, to momentum rozwojowe jest większe, prawda? Te zdolności rozwojowe są większe, ten naturalny poziom gospodarczego rozwoju jest po prostu wyższy. W związku z tym my zwalniamy nieco wolniej. Mamy też strukturę gospodarki, akurat Polska ma dobrą, bo jest oparta na konsumpcji w dużej części wewnętrznej, która jest wsparta programami pomocowymi.
No tak, nie opieramy się na jednej branży jak kraje południa na przykład.
Nie mamy turystyki tak bardzo rozwiniętej, która najbardziej ucierpiała, prawda? Mamy niewielki udział wciąż usług, które też dość istotnie na skutek pandemii cierpią. Także też struktura gospodarcza nas jako Polskę predestynuje do tego, żeby rozwijać się, żeby ta strata pandemiczna w Polsce była mniejsza. Natomiast no, mi zawsze ciężko jest mówić o tym, że to jest szansa. No, pandemia jest zjawiskiem, jest kłopotem, jest dla wielu osób tragedią i jakoś tak ciężko mówić o szansach, no ale oczywiście tak patrząc czysto ekonomicznie, no to w każdym takim kryzysie jest szansa dla tych, którzy doganiają, bo kryzysy najczęściej osłabiają pozycję tych, którzy dominują, tych, którzy są silniejsi.
No kłopotem dla każdego.
W związku z tym ci, którzy są na etapie doganiania, mogą ich dogonić łatwiej.
Dziękuję pięknie. Mateusz Walewski, główny ekonomista BGK, był moim gościem.
Dziękuję bardzo.
To był program Szczerze o pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.